Cześć, opowiem Wam teraz o profilu okiennym, chyba najpopularniejszym na rynku. Jeżeli interesowaliście się oknami, na pewno się z nim zetknęliście do nowego budynku. Nie ma takiej możliwości, żeby pewnie nie trafiło to gdzieś u Was na internecie, jeżeli przeglądaliście do przeczytania, czy też w punkcie sprzedaży. Chyba on jest wszędzie obecny. Jest to profil Veki Softline 82. Ja tutaj mam narożnik. Dlaczego 82? 82 dlatego, że ma 82 mm grubości. Jest to profil siedmiokomorowy w ościeżnicy, sześciokomorowy w skrzydle. Jest to, tutaj akurat mam narożnik z początku produkcji tego profilu okiennego. Jest on w kolorze białym, pomimo że ma okleinę antracytową. No to jest rzecz, która w Vece rzadko spotykana jest, dlatego że Veka barwi w masie swoje profile okienne, więc jak kupujecie okna w kolorach drewnopodobnych, to najczęściej ten rdzeń jest w jasnym lub ciemnym brązie, więc po zarysowaniu mocnym okleiny pod spodem macie kolor brązowy. Jeżeli chodzi o antracyt, w tej chwili już też Veka wykonuje barwione w masie rdzenie antracytowe, więc po głębokim zarysowaniu okleiny macie również antracyt pod spodem, co nie jest oczywiste dla innych profili okiennych. Tutaj, jeżeli Wam zależy na tym, warto sprawdzić, jaki rdzeń ma okno pod kolorem okleiny, który stosujecie. Jeżeli jest biały, no to wiadomo, to jest bez znaczenia. Profil Veki jest profilem najczęściej wykonywanym na stalowym wzmocnieniu zamkniętym, grubości 2 mm i na potrójnym pakiecie szybowym 48 mm. U nas bardzo często, prawie zawsze występuje w ciepłej ramce. Ciepła ramka jest dobierana najczęściej do koloru okien. Jeżeli macie okna w kolorze jakimś drewnopodobnym, no to jest to najczęściej jakiś brąz jasny bądź ciemny. Jeżeli są białe, no to biała bądź jasno-szara. Jeżeli antracytowa, to tak jak w przypadku tego narożnika okiennego, ciepła ramka jest w kolorze antracytowym. Jeżeli chodzi o okucia, firma, z którą współpracujemy, która nam wykonuje te profile okienne, okna na tych profilach okiennych, wykonuje je nam z okuciami firmy Winkhaus, czyli również najwyższa półka. Mamy tu połączenie najlepszych pakietów szybowych o przenikalności 0,5, najlepszych okuć dostępnych na rynku oraz no, najlepszy profil. Więc jeżeli interesujecie się oknami, jest to bardzo dobry wybór. Bardzo często okna, które nie są możliwe do wykonania na innych profilach okiennych ze względu na swoją wielkość, możliwe są do wykonania na profilu Veki, ponieważ jest to profil bardzo wytrzymały. Jest to profil, tak jak w przypadku innych profili Veki, profilem klasy A, czyli zewnętrzna grubość ścianek jest co najmniej 3 mm.
Nie ciężko jest znaleźć profil okienny, który będzie parametrami dorównywał Vece. Dodatkową rzeczą jest taką, którą mamy w Vece, a nie mamy w niektórych innych profilach okiennych, to jest trzecia uszczelka. Bardzo często, jeżeli mieliście do czynienia z oknami do budynków istniejących, nie było tam żadnych trzeciej uszczelki, to jeżeli znaleźliście profil do budynku istniejącego o grubości na przykład 7 cm, a była trzecia uszczelka, no to jest to wyjątek, bo bardzo często jest bez trzeciej uszczelki. Natomiast jeżeli chodzi o nowe budownictwo, no to tutaj w większości te profile okienne do nowego budownictwa będą miały już trzecią uszczelkę. Ta trzecia uszczelka znajduje się tak jak tutaj, pomiędzy skrzydłem a ościeżnicą. Dodatkowo w Vece jest stworzona jak gdyby taka część plastikowa tutaj jako uchwyt do tej uszczelki, tworząca drugą, dzieląca jak gdyby skrzydło na odległość między skrzydłem a ościeżnicą na dwie komory. Mocno to poprawia współczynnik przenikalności termicznej okna, a dodatkowo w momencie, kiedy Wam się za 20 lat zestarzeją uszczelki w tych oknach, uszczelka środkowa będzie kolejną barierą, która będzie jeszcze powstrzymywać te przyciąganie zimna. Jest to zauważalne, jeżeli założycie obok siebie w tym samym budynku okno bez tej środkowej uszczelki, a okno ze środkową uszczelką, gwarantuję Wam, że jeżeli położycie rękę na parapecie przy oknie, przy nawet mocno zaciągniętych okuciach, będziecie czuli różnicę. To tak samo jak między pakietem dwu- a trzyszybowym. Nie będzie to różnica, którą będziecie mogli mocno zmierzyć, jeżeli chodzi o oszczędność ogrzewania, ponieważ de facto na ogrzewaniu to będą nieistotne różnice, czy ta już trzecia uszczelka jest, czy nie. Natomiast na odczuciu chłodu, szczególnie kiedy jest mróz na zewnątrz, będziecie wiedzieć nawet, które okno jest cieplejsze, nawet nie rozróżniając, czy tam jest trzecia uszczelka, czy nie. Więc jest to fajna sprawa i dobrze jest, jeżeli wybieracie okna do nowego budownictwa, żeby zastanowić się, czy dany wybrany profil ma trzecią uszczelkę. Jeżeli jesteśmy przy uszczelkach, jedna z największych korzyści profilu Veka Softline 82 to jest na tą chwilę to, że uszczelki ma wymienialne. Tak jak wymieniamy w tej chwili uszczelki naszym klientom w oknach 20-30-letnich, na przykład w Vece Perfect Line czy w Aluplaście Ideal 4000, tak będzie to możliwe, prawdopodobnie będzie to możliwe w Vece za te 20 lat, dlatego że na tą chwilę uszczelki są dostępne bez problemu dla Veki, od ręki.
Co do innych mniej znanych profili okiennych, bo różnie może być. Ale dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że w niektórych nowych profilach okiennych, które w tej chwili wchodzą na rynek, które będą miały zbliżone parametry do Veki, może będą nawet tańsze, uszczelki są wtopione w profil okienny, więc są niewymienialne. Więc jeżeli w przyszłości Wam przyjdzie spotkać się z uszczelkami okiennymi, które już sparciały po 20-30 latach, fajnie byłoby je wymienić, to na niektórych profilach okiennych, na oknach wykonanych na niektórych profilach okiennych będzie to niemożliwe. Natomiast w przypadku Veki Softline 82 jest to jak najbardziej możliwe, więc też kolejna zaleta tego profilu okiennego w stosunku do pozostałych profili okiennych dostępnych na rynku. Jeżeli chodzi o okucia, no to tutaj sprawa ma się tak jak w przypadku wszystkich innych okien, innych profili okiennych. Okucia macie dostępne w standardowym rozwiązaniu, czy też w rozwiązaniu antywłamaniowym RC1, RC2 czy WK1, WK2, bo to różnie jest z symbolami oznaczane, ale generalnie chodzi o klasy antywłamaniowe, czy tam pierwsza, czy druga klasa. Jeżeli jesteście na etapie budowy nowego domu i myślicie o zastosowaniu alarmu do budynku, to też fajną rzeczą jest to, że do okien, które są wykonywane przez producentów, z którymi współpracujemy, i tutaj między innymi również okna wykonane na Vece, można zastosować ukryte kontaktrony. One wtedy znajdują się między skrzydłem a ościeżnicą, więc są niewidoczne. Jeżeli będziecie zakładać później alarm, będziecie na pewno mieli zewnętrzne kontaktrony, więc one oprócz tego, że będą narażone na uszkodzenie na przykład podczas mycia, podczas przesuwania czegoś po parapecie i tak dalej, no to wyglądają mniej estetycznie. Natomiast ukryty kontaktron znajduje się między skrzydłem a ościeżnicą, więc przy zamkniętym skrzydle go nie widać. Więc fajną rzeczą do rozważenia. Nie są to jakieś wielkie kwoty. Jeżeli myślicie o alarmie, od razu zgłoście przy wycenie okien czy zamawianiu okien nowych, że chcecie mieć kontaktrony wbudowane. Jeżeli chodzi o Vekę, to na tą chwilę to tyle. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Jeżeli macie pytania, piszcie. Jeżeli macie ochotę wycenić jakieś profile okienne i porównać współczynniki, no to zgłaszajcie się. Cześć!